Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ksiądz Zbigniew Paweł Maciejewski, Fundacja Nasza Winnica. Od litery do wiary, rzeczy dobrze pomyślane. Wydaliśmy w tym roku na wiosnę książkę Dobra Nowina dla dzieci, zawierająca 38 fragmentów Pisma Świętego z czterech Ewangelii w oryginalnym tłumaczeniu, z ilustracjami, z komentarzami, z uwagami, traktując tę książkę jako Biblię pierwszego kontaktu. Pauliści z Lwowa stwierdzili, że jest to rzecz dobrze pomyślana i dobrze zrobiona i przetłumaczyli tę książkę na ukraiński i wydali ostatnio we Lwowie. Tak wyglądają ukraińskie wersje Dobrej Nowiny dla dzieci. Wydaliśmy Dobrą Nowinę w podwójnej oprawie, miękkiej i twardej. We Lwowie podobnie. Jest twarda, bogatsza, lakierowana, z wybiórczym lakierem, okładka twarda i miękka oprawa. Co tu dużo mówić? Bardzo się cieszę z tego, że nasza książka została doceniona. Może to być przyczynek do tego, byśmy w przyszłym roku otrzymali wreszcie nagrodę Feniksa za ten rok dla Dobrej Nowiny dla dzieci. Będzie to, myślę, argument dla komisji oceniającej książki dla dzieci, bo w tej kategorii wystartujemy. Ale chciałbym, dzieląc się tą radością, zaproponować tym, którzy jeszcze polskiej wersji Dobrej Nowiny dla dzieci nie mają, by kupili ją na prezent. Zbliża się Boże Narodzenie. Mamy to w magazynie, możemy to z dnia na dzień wysłać. Pod linkiem znajdziesz ofertę taką świąteczną, związaną z Dobrą Nowiną dla dzieci z okazji wydania wersji ukraińskiej. Na czym będą te rabaty i korzyści polegać? Zobacz, kliknij link. Dziękuję za uwagę. Szczęść Boże.